Już, już widzę.
Także kolejny pasjonujący, pasjonujący mecz. Widzimy pięknych zawodników, piękne zawodniczki, widzimy Liczy, która ma piłeczkę.
Już, już widzę, jak te żółte koszulki będą upierdzielone po tym meczu.
Będą brudne U M K T V.
Czy to się odbierze?
Dobra. U M K T V, czyli U M K T V.
Trzeba, trzeba będzie dzwonić, trzeba będzie dzwonić do Heisera chyba po tym meczu.
Zagracie za, za niedługo, obiecuję.
A ja tymczasem jeszcze raz pytam, czy ktoś chce skoczyć po pizzę?
It's okay when it's in the freeway. It's okay when it's in the freeway. When it's not in the middle, it's a neat way. Teraz ten mecz poprowadzi mężczyzna, który nie wie, co to strach, nie wie, co to kac, nie wie, co to trzeźwość. Jest to Krzysiek Laska Durton! Brawo dla niego!
Dobrze, ale jednak o swoje bezpieczeństwo się chyba obawia, bo założył kask, żeby komentować ten mecz.
Bardzo dobrze, a nawet hełm. Siadaj.
Myślisz, że obawia, myślisz, że obawia się bardzo y, groźnej gry tutaj na boisku?
Ja myślę, że tutaj zasady fair play schodzą na dalszy plan. Faule są tylko przy złamaniach. I to też niekoniecznie.
Czyli krew się poleje.
When it's in the freeway, it's not gay. Fellas, get ready to impress a chick. Helicopter dick, helicopter dick, dick, helicopter dick. To impress a chick with that helicopter dick.
Za chwilę Wojciech to wykona. Tak jak śpiewa, tak wykona.
Jest zimno.
Zapraszamy.
Jest zimno. Liczka, najszczęśliwszy pies po tej stronie Mississippi. Yeah, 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 yeah. A, no ładnie, chodź. Ekskluzywny wywiad z Adą. Zapraszam. Chodź. Aduś, powiedz mi, jak tam juwenalia twoje? A jak się czujesz? Najpierw fizycznie.
Troszkę odmiana, ale też jest cudownie.
A psychicznie?
Nadal jest cudownie.
Powiedz mi, jakie plany na dzisiaj? Czy one dotyczą kogoś? Kogo? Mroza? Mrozu jest za cienki w uszach.
Jest z nami! Uwaga! Jest z nami w stroju na W F i z kanapkami. Wielki zawodnik Akademików Bielany. Zawodnik, który nie wie, co to jawa. On tylko śpi. On wciąż śpi. Nie wie, co to skręcona kostka. Nie wie, co to rehabilitacja od siódmej rano, od poniedziałku do piątku. To Dawid, Panek, pan Dawid, spokojnie, Pankowski. Panie Dawidzie, zagrasz?
Ja nie wiem, czy jest w stroju trochę, no ale zobaczymy, może tak widocznie jak trochę alkohol wejdzie, to... Czy ktoś ma pożyczyć strój dla panka?
Oszalałem.
No a tymczasem cały czas obserwujemy tutaj zmagania U M K T V z, z samorządem doktorantów.
Było rozciągnąć, ale jest okej. Weź tą kamerą.
Na razie bezbramkowe. Gra na razie dopiero.
Przy, oka przy okazji wciąż jesteśmy e, świadkami meczu w błocie, ale i tak dużo więcej dzieje się na trybunach. Jeszcze raz może zaryzykuję, żeby zachęcić naszych graczy do jeszcze większego wysiłku. Zaczynając od ekipy Radiosfera.
Nie wiem, czy to dzisiaj jeszcze zrobimy, nie?
Chciałbym zobaczyć najpiękniejszą meksykańską falę ever.
No tu będą grać do, do czwartej i się skończy.
Uwaga, zaczyna Radiosfera.
A Herkuleada gdzie jest?
Trzy, cztery, leci! Uwaga, proszę, proszę, myk, myk.
Też gdzieś tu przy D S ten, ale to na środkowie zaczęła chyba.
I leci i z powrotem to samo. Tylko wychodzi do końca.
O której Herkuliada?
Jest pierwszy
O trzynastej chyba, tak mi się wydaje, już nie pamiętam dokładnie.
Gol! Gol dla U M K T V!
U M K T V.
My oczywiście tutaj kibicujemy, no bardziej niestety U M K T V, no bo są nam bliżsi sercu, że tak powiem, bo po sąsiedzku.
A za to samorząd doktorantów ci ujebie. Także obosieczny miecz.
Na szczęście już nie studiuję. Na szczęście już nie studiuję, więc z żadnym z tych panów nie mam do czynienia.
No fajnie, nie? Tak w plenerze zrobić, nie? Eee.
Ani pani, bo tutaj pani chyba też na
Filmów chyba nie brałeś do tego.
No muszę
boisku biega.
Również jest pani.
Przepraszam, przepraszam.
popodpisywać wszystkie, nie?
Zaprosimy w połowie meczu na ekskluzywny wywiad.
Dzisiaj będę siedział nad tym pewnie i...
Znaczy jak chcesz podpisywać?
Dokładnie.
No nazwy, nie?
No a tymczasem samorząd doktorantów zaczyna od połowy.
Jakie tam, kto z kim grał i opis.
A, żeby wrzucić na ten,
No.
A teraz piękna,
na YouTube.
Ale się chyba wszystkie dograły na YouTubie.
piękna wokalistka z Australii. Dobry milf, czterdziestoletnia piękności. Nie powiem, skradła mi serce. Koniec końców Kylie Minogue. Oczywiście. No i co teraz? A, a, co? No, kogo pozdrawiasz?
Pozdrawiam moją super drużynę, Ajsek!
Uuu, pierwsze punkty dla Ajseku zostały, Ajseku, Ajsekowi zostały przyznane, <laughs> także cieszymy się ich szczęściem, ale coś mi się wydaje, że na tych trzech punktach ich dobra passa się zakończy.
No chyba mają formę dziś, rzeczywiście. Może po... Może to jest puchar dla nich.
Żartowałem, jesteś w ich drużynie?
Może to jest pretendent do pucharu.
A to zwracam honor. <laughs> Cztery bramki? Słodki Jezu, mamy tutaj pretendenta do króla szczelców. Chodź, dawaj, styknij się ze mną piwerkiem.
Słucham?
Cyk.
Ta, no wszystko jest zgrane i wyczyszczone są karty, to.
Liczy się tylko i wyłącznie fan. Można przy okazji wygrać turniej, ale liczy się fan.
Nie, wszystko przegrywałem i czyściłem.
Zobacz, ja mam wrażenie, że y, samorząd doktorantów bardzo mocno chce odzyskać tą straconą bramkę. Zobacz, jak atakują. Teraz cały czas gra toczy się na połowie właśnie U M K T V.
Naprawdę widzimy bardzo intensywny fisting, przepraszam, pressing. <laughs> Także
Fisting to będziemy po meczu uprawiać. Jak już tym błotem wszyscy będą, wiesz, nawilżeni.
co tam, Kasiu?
To znaczy się, jak nie to od kamery na przykład włożyłeś, to może być ten, nie? Chyba że Windows tak formatuje, nie wiem.
Ładny strzał, ładny, to mogła być bramka, no ale niestety troszeczkę zabrakło tutaj skuteczności. Może następnym razem. Oby nie. <laughs>
A na niebie widzimy dwa piękne, skrzydlate stwory.
Boże, smoki gdzie?
Tam. Dobra. Moi drodzy, mamy tutaj jedną kwestię sporną, ale udało nam się ją rozwikłać. Chodzi o to, że zawodnik drużyny, drużyny samorządu studenckiego zaproponował, żeby w, w miejsce bramkarza wstawić trzy, cytuję, laski. Myślę, jesteście za?
Oczywiście w bikini będą te laski.
Laski. Nie mówimy tutaj o lasce Durtan. Jest przerwa w meczu! Zapraszamy tutaj naszą jedyną panią do stanowiska komentatorskiego na ekskluzywny wywiad. Zapraszamy.
Tak, panią doktorantkę, zapraszamy tutaj.
Pa- pani doktor, prosimy tutaj. Wpis w usos poprosimy.
Jak pedalić, to po Maxie. George Michael.
Zapraszamy tutaj do nas, zapraszamy. Pani o wdzięcznie brzmiącym imieniu Eunika, tak? O ile dobrze pamiętam.
Pani Euniko, jeden zero na razie w Dupala. Dlaczego?
Ja myślę, że jak zawsze chodzi tutaj o za mało promili we krwi.
No to dlaczego dopuściła się pani takiego tutaj występu bez promili we krwi?
Opiekuję się dzieckiem.
A, to dobrze, to wybaczamy. <laughs> To wybaczamy. Rozumiem, że...
Nie wiem, co powiedzieć teraz. <laughs> Co za zbicie argumentu, jak przed
Ale nadrobimy i zgramy.
Aha, czyli szykuje się kolejna emocjonująca połowa, bo tutaj zawodniczka zapowiada ostrą walkę.
koszem. Dokładnie. Krzysiu, zapraszamy sędziego tutaj do nas stanowiska. Powiedz mi, ale widzimy ekskluzywne buziaki. Chodź do nas, Krzyniu. Chodź do nas, Krzyniu, powiedz. Słuchaj, podjąłeś się niebezpiecznego zajęcia, jakim jest sędziowanie tego meczu. Powiedz mi szczerze, czy to jest trudne zadanie, czy zawodnicy ogólnie grają czysto, czy jednak wy, po prostu wyciągają twoje osądy na próbę?
Gra jest bardzo czysta, doktoranci dali mi dziesięć złotych, żebym gwizdał na ich stronę, ale i tak nie potrafią strzelić, więc przykro.
Wyszło szydło z worka.
No, żeby połówkę, nie? Czy...
Idealne rozwiązanie, ponieważ wychodzisz na bezstronnego. Na razie mają jeden zero w Dupala, dycha w kieszeni jest, także
Będzie dobrze.
bardzo dobrze.
Może jak dadzą więcej, to nadrobią szybciej. <laughs>
To może jakiegoś karnego zrożnego podyktujemy. A ja mam jeszcze tylko pytanie, panie sędzio. Panie sędzio Krzysiu, powiedz mi, czy gramy w zasady podwórkowe i trzy rogi to karny?
Dokładnie tak, ale do tej pory nie było żadnego, więc...
Panie sędzio, jeszcze mam jedno pytanie, czy ma pan bombę? Nie ma.
No i zawodnicy wracają na boisko, rozpoczyna się druga połowa, zamieniamy strony. Wojciech, jak myślisz, czy tutaj teraz samorząd doktorantów, no chce na pewno odzyskać prowadzenie, no chce w ogóle strzelić bramkę.
No nie wątpię, ja bym chciał rzeczywiście zobaczyć więcej bramek. No dużo zobaczyliśmy w pierwszym meczu, ale chciałbym tę samą ten tendencję.
No właśnie, dzisiaj, teraz jest ubogo, prawda?
Naprawdę, bram, bramki się sypią jak z rękawa. Bardzo mnie to cieszy.
Więcej goli, więcej goli!
I proszę bardziej po chamsku poruszać się po boisku, kosić się po nogach, żeby były stałe fragmenty gry, a wiadomo, że jak stałe fragmenty gry, to szansa na bramki, a po nie tutaj się udaliśmy.
Widać, nie?
Kac męczy nieubłaganie. Jak najbardziej jest Artur, który symbolizuje tutaj osobę w dobrym samopoczuciu. Sponsorem jest Dzik, także wszyscy dobrze się bawią i druga połowa ruszyła.
No i gwizdek, zaczynamy.
Przy stanowisku komentatorskim znajduje się najpiękniejsza dziewczyna miasta sołeckiego Olecko. Zapraszamy. Chodź na kolano do wuja. Powiedz mi, jak się czujesz?
Świetnie.
Kac jebie? A, no w sumie jesteś z samorządu, więc alkohol jest ci obcy, jeżeli chodzi o tegoroczne juwenalia. Powiedz mi, kiedy odpękasz sobie?
Niedzielę.
Po mszy? Przed!
Pójdziesz pijana na mszę? Jak to?
Nie pójdę.
Ej, no, no pięknie. Woo! A czy pójdziesz na wybory?
Pójdę.
Na kogo zagłosujesz?
Tego ci, Wojtusiu, nie powiem.
Zawsze byłaś skryta i to mnie kręci. I wracamy w funkowe klimaty. Teraz czas na ziemię, wodę, powietrze i Boogie Wonderland.
To takie cztery żywioły, jakie mamy na boisku teraz. Jest, jest woda, jest powietrze, jest ziemia.
Nawet trzy. Jest ziemia, jest woda i powietrze, a wy...
A ogień to jest...
i ogień jest w wydychanym powietrzu.
Ogień jest... To jest ogień w płucach i w kopytach naszych zawodników.
Pięknie, piłka angielska, wysoka. Laga za lagą. Ścina za ściną. I jest szansa na kolejną bramkę. Czy zobaczymy więcej bramek niż tę jedną? Bo póki co jest boring.
No troszeczkę wieje nudą, ale co poradzi, przynajmniej mecz jest wyrównany.
Myślałem, że wieje czymś innym, ale okej.
No tak za, zajeżdża to od boiska troszeczkę alkoholem. Czy to od siebie, pokaż. A nie, to od ciebie daje.
Przyganiał kocioł garnka.
No to twoje zdrowie.
Dziękuję.
Za bezpieczny weekend, Władziu.
Zabezpieczny.
To nie dzwoni, że pomógł.
No, kontra tutaj samorządu doktorantów.
I niewykorzystana. Gabryniu, ja bym ciebie prosił, żebyś usiadła. Nie zasłaniaj. Dziękuję. Dziękuję. Piękny kocyk. I piękny weekend.
Ja bym poprosił do stanowiska komentatorskiego Dagnę. Dagna, poproszę ciebie tutaj, chodź tu do nas. Czy mogę ciebie prosić, zaryzykować, żebyś usiadła sobie na kolanie? Powiedz mi, moja droga, samorząd doktorantów jest na boisku. Dla ciebie, dlaczego nie ma ciebie w tym szanownym gronie?
Szkoda minut.
Pamiętajmy, że nie tylko wygląda, ale Dagna jest sportowcem profesjonalnym, także jutro wielkie widowisko sportowe.
Ja tu...
Co to będzie?
Otwarcie sezonu w moim biegowego.
I gdzie, gdzie to się odbędzie? Ponieważ myślę, że każdy po mszy i po wyborach będzie chciał zobaczyć piękne biegowe widowisko. Gdzie mamy się udać i o której godzinie?
Bibliotece Kaca Giganta.
Będziemy kontrować, to nie jest tak.
Na stadionie y, na Bema.
Stadion na Bema, moi drodzy, godzina?
dwunasta.
O godzinie dwunastej po sumie. Piękna gleba, żółta koszulka już żółtą nie jest. Dobrze, Lifi, poprosimy do stanowiska.
Tutaj nawet Heiser nie pomoże już, niestety. I doktoranci znowu kontrowali, ale niestety piłka zgubiona. No, U M K T V chyba biegnie po drugą bramkę.
Czyżby? Czyżby druga bramka?
To się może udać.
I nie!
A!
Boże, on to wyjął jak Neuer!
Dobrze! Dobrze ustawiony zawodnik.
Wyjął jak Neuer!
Dobrze ustawiony zawodnik z samorządu doktorantów.
Gdzie jest Darek?
No tutaj sytuacja była naprawdę gorąca. To mogło zakończyć się bramką, żeby tam lepiej stał ustawiony zawodnik U M K T V.
Oh.
No to dobiłby ten strzał, ale niestety.
Ile tam?
Jeszcze? Jeszcze jedna.
Ten mecz się zakończy, to weź tam pójdziesz to naładować.
Proszę Państwa, została minuta do końca tego spotkania. Minuta, żeby...
Kradnie,
Ta zumba
Minuta, żeby...
kradniesz mi kwestię.
o której też o piętnastej?
<laughs> Minuta, żeby strzelić wyrównującą
Chyba ta.
Bo Herkuliada też o piętnastej, tak?
bramkę samorząd doktorantów.
Albo trzynasty, już nie pamiętam.
Czy się uda?
Słuchajcie, już nie sprawdzałem na internecie to.
Weź sprawdź na internecie.
Czy się uda?
No ja nie mam tego.
Nie masz internetu? Ja mam.
Gabi, ja mam pytanie, dlaczego długie spodnie dzisiaj?
Juvenalia U M K
No wiecie co?
P L.
Naprawdę, poci się, wiadomo co i po co? Zmienisz na krótko? Na zumbę? Dobrze. A gdzie będzie zumba? Taki piękny teraz.
Do końca, do końca meczu pozostało jakieś trzydzieści sekund. Myślę, że to może być ostatnia akcja i ostatnia szansa dla samorządu doktorantów na wyrównanie.
Nawet mniej.
Piękna piłka!
Uwaga!
To może skończyć się golem!
Uwaga! Niestety nie na tym boisku!
Ale zgubił!
I laga na aut!
No niestety nie będzie wyrównania.
Uwaga! Tomasz Hajto! Uwaga, będzie wyrzut! Coś mi się wydaje, że ten zawodnik nie jest doktorantem, ale wyrzut jest.
Jeszcze, jeszcze ostatnia akcja. Czy to będzie gol?
Hajto, Kania i czy jeden jeden?
Zamieszanie, zamieszanie, ogromne zamieszanie i kolejny strzał, nie!
Ja pierdolę, co tam się dzieje? Boże! Nie! Nie ma bramki! I czy będzie dwa zero? Szybka Dzida! Dzida na dwa zero? Czyżby? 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 Piłka prostopadła i do nikogo.
No i myślę, że i myślę, że
Jeszcze nie! Jeszcze nie!
sędzia powinien już chyba przerwać grę, bo czas chyba już minął.
Nie, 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 wcale nie, zobacz go.
Pokazuje, że nie.
Jeszcze nie.
Jest koniec!
Teraz!
Jest koniec!
Koniec!
Doktoranci przegrywają.
Bardzo ładnie!